Ty.
Wsiądziesz, postrzelę cię. No i cię postrzelę, no proste. No przecież, no nie wiem, no obywatelu, co ty? Kurwa, no. Funkcjonariusze za tobą, przed tobą, ty, my wcelowani w ciebie, ty odjeżdżasz?
Co tu się?
No nie wiem, no. Przestań. No nie, no, obywatel, no co?
Mije. Weź ją, weź ją, weź ją. Co za...
Nie, nie. Wypisuję się.
Dobra, Lara zajęła się klapkami twoimi. Weź Klarę. Mitito! Wariatkowo, chodź tu.
Znaczy, ja bym nie polecał, ale no dobra.
Na pani odpowiedzialność.
No, pani
Spokój się, kadeci są po to, żeby ich hartować, słuchaj, nie ma problemu.
Dobra, możesz.
Dobra, cofam.
No tyle wystarczy.
Bóg z tobą!
Oj,
Boże! Joe! Co się stało? Ktoś to zrobił!
Oh, Lucy.
Hartuję cię, słuchaj, będziesz tak przygotowany po patrolu ze mną na egzamin, jak i również kolejne lata w służbie, jak nigdy dotąd. Dobra. To na grobie jest ta data, która, znaczy data, no te liczby, które ten...
No data, 16 grudnia 86.
Masz napisane na nagrobku jeszcze?
Tam jest napisane, na nagrobku jest napisane...
O kurwa.
Ja słyszałem ten krzyk.
Strzelaniną i
Ale zgłodniałem przez to wszystko.
Ja też. Ogólnie mam tak dość, serio.
Żyjesz?
No co to za życie, jakby się śkiła siwa.
O kur... To współczuję. Oczekuj.
Aha.
<laughs> W żadnym wypadku, po oglądaniu takich zdjęć wczoraj z siłowni to i nawet mi by się mogła przyśnić, ale no ja to nie komentuję, bo Renata stoi obok.
To jest zwykły kurwiszon, kurwa.
<laughs> Dobra, jak żyjesz, to mogę lecieć na trójkę. Trzymaj się, cześć.
No pa.
Mamy jeszcze jedną osobę.
403.
Przy szerokie śmigła. Ja wyląduję na dachu.
Przyjął.
Paniaczki, nie w tą stronę idziecie.
O!
Renę górą można przejść.
Tak było.
Tom, wszystko git?
Ja zdefinituję wszystko.
10-9?
To wszyscy. Nawet sędziego jest tak zwany wszyscy, kompletnie wszyscy.
Oczywiście, że tak.
O kurwa, żem wam pokazała, ja pierdolę. Tak wyglądałam po rozjaśnianiu włosów. A wiecie, co za tym idzie, kurwa? To za tym idzie. Znajdźcie różnicę. Boże! Widzisz i nie śmiesz. No niestety moje włosy stwierdziły, że nie rozjaśnią się do takiej totalnej platyny, ze względu na to, że ja mam naturalny dość ciemny, nie? Więc rozjaśniły się na żółtka. Aczkolwiek moja klientka, że ma... Znaczy moja klientka, może moja fryzjerka... Okradnie?
I to po prostu coś zrobić.
Ty!
To ja.
Mogę go opierdolić!
403, przepraszam.
Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj.
403 zgłoś.
403 zgłasza.
Nie, nie mogę.
Weź jeszcze Andrew, ja ci go tutaj rzucę.
Dobra.
Hamujemy, wjeżdżamy sobie na teren Carzona. Osoby, uważać. No i 50 na dachu.
O kurwa.
Nie, pali się! Pali. Co? Co? Ale dostałam dosiad! Co się dzieje?
Wyjmuj, wyjmuj, wyjmuj.
Co się dzieje?
Wyjmuję.
Zatrzymała się.
W rozwoju też.
Dobra,
<laughs> Ale tego nie powiedziałam, jak to...
Dobra, kurwa, panowie, panie, wjeżdżamy.
Współwłaściciel.
No glebę dawaj, kurwa, gryź glebę, rozumiesz?
Ej, chłopaki, dobrze.
No są zakręcone moje frytki, 6 kurczaczków, burger i sos.
Dobra, to wszystko. Trzymasz czy wylałaś?
Mokre!
Wylałaś!
Mokro!
Czekaj.
Zaparkuj, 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 zaparkuj! Pilne, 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 pilne!
Nawet nie próbuj rozkładać nóg, kurwa, żeby się na fotel nie wylało. Chuj w te spodnie, uspokój się. Już idę do ciebie.
Trzymaj, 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 trzymaj. Trzymaj. Boże. A nie, wszystko wsiąknęły moje włosy i spodnie.
Czyli nie na fotel.
Nie na fotel.
To masz szczęście.
Leży chyba. Tam gdzie sanki.
Nie widzę sanek.
Poczekaj, bo ona tutaj ma.
Nie, ona gdzieś tutaj. O. Co tu się kurwa stało? Steven, to zbudowaliśmy helkę.
9?
Zbudowaliśmy!
Dajmy po szefowo.
Ej!
Już jedziemy, my już jedziemy.
Już za te skoki.
Dobra.
Stacja
na oponę.
Nie, Lucyna, Lucyna!
Spokojnie, wszystko pod kontrolą.
Uwaga, uwaga!
Był. Drugi siedzi, drugi się poddał.
Sorry.
A gdzie ten pierwszy? Ja w bloki wbiegł, w bloki wbiegł.
Wypuszczam cię, Pokeball.
Płynie, płynie, płynie wodą.
Mniej niż 90 godzin? Wow!